Dzisiaj będzie długi dzień z ponad 600 km przejazdem. Opowiem Wam o uzdrowisku Bordżomi ze słynną wodą mineralną, skąd zacząłem jazdę. Później o kamiennym mieście Vardzia ze średniowiecza na 13 kondygnacjach, a po drodze z powrotem zatrzymam się w klasztorze żeńskim Sapara. Dzień zakończę Batumi. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Cześć kochani. Słuchajcie, jesteśmy w tej chwili w parku Bordżomi. To jest miasto uzdrowiskowe, które słynie z wody mineralnej. W latach 30. XX wieku odkryli tu wodę, która działa na drogi żółciowe i choroby układu pokarmowego. No i ta woda jest teraz eksportowana, jest bardzo słynna także w Rosji. To, co widzicie tu za mną, to są ruiny zamku Pałacu Carskiego, który się tutaj w Bordżomi były dwa pałace i one są tutaj w parku. Generalnie park wygląda bardzo fajnie, bo to jest jakieś 3,5 kilometra doliny rzeki, w którym jest park i w ogóle jest wesołe miasteczko i akurat jest w tej chwili weekend, więc wszyscy tu przyjechali i odpoczywają i się bawią. Także park jest takim po prostu długą, długą doliną zieloną, z płynącą rzeką. Naprawdę piękne miejsce i bardzo ładne, już to car docenił. Miasto zostało założone w 1830 roku, co widać na przykładzie architektury dworca kolejowego, obok którego będę przejeżdżał zaraz po prawej stronie. Status modnego uzdrowiska uzyskało w czasach sowieckich. Przyczynił się do tego Józef Stalin, który nakazał wybudowanie w mieście huty szkła, aby woda była od razu butelkowana i dystrybuowana na terenie ZSRR. O, to jest ten żółty budynek po prawej stronie. Dojeżdżamy też za chwilę do mostu bardzo wąskiego. Ten wjazd jest bardzo ciekawy do Bordżomi, bo można tylko tym wąskim mostem wjechać i żeby z drugiej strony wjechać, trzeba nawracać na rondzie.
Następnie mam ponad 100 km na południe w kierunku granicy z Turcją. Droga wiedzie przez takie puste i suche tereny i nie zawsze jest w bardzo dobrym stanie, także bardzo często się jedzie w kurzu. W końcu docieramy do Wardzii, która jest schowana w kotlinie górskiej i wygląda jak kopiec termitów, ale przed trzęsieniem ziemi to tak nie wyglądało, była całkowicie ukryta.
Cześć kochani, jesteśmy w Wardzii. To, co widzicie w tle, tamte miejsce, to jest tak de facto, jak spojrzymy, to jest skalne miasto. Zobaczcie sobie, na 13 piętrach tam jest ponad 5000 komnat w tym mieście. Ja nagrałem jeszcze dodatkowo filmy kiedy idę tunelami tam w środku, ale to jest miasto, które powstało w 1150 czy 60 roku za czasów królowej Tamary. Gruzja już wtedy była chrześcijańska i służyło jako schronienie podczas najazdów perskich, podczas najazdów z terenów Turcji. Normalnie mieszkało tam około 700 mnichów. A w czasie, kiedy zbliżali się wrogowie, no to mogło tam nawet 40-50 tysięcy ludzi się schronić. Niektórzy mówią, że nawet do 100 tysięcy ludzi mogło się schronić w tych komnatach. One wszystkie są odymione. Widać wyraźnie, że tam był ogień palony. Tam w środku jest kaplica, którą sfilmowałem, jest sala tronowa. To tutaj w tym miejscu po zwycięstwie nad wojskami najeźdźczymi królowa Tamara błogosławiła swoją armię. Tych okienek, które tu widzicie, nie było widać. To wszystko było zakryte. Dopiero w 1280 roku trzęsienie ziemi odkryło to wszystko i to zaczęło być widoczne. Normalnie to była po prostu kawałek góry, gdzie wszystko było schowane, były potajemne wejścia przy rzece. No i później, po tym odkryciu, jakieś 300 lat później, Persowie to najechali i zniszczyli całkowicie w 1580 roku. Tym niemniej jest piękne to miejsce, naprawdę warto się temu przyglądać. Jak widzicie, wiele filmów zrobionych jest w tej chwili na bazie tych skalnych miast, no to to jest takie miasto. Znajduje się przy granicy z Armenią i z Turcją w południowej Gruzji.
Miasto zaczęto budować za panowania króla Gruzji, Jerzego III, około 1120 roku, ale ukończono już za panowania jego córki Tamary, która była jedyną królową w historii kraju, która władała samodzielnie. Nazywano ją królową królowych, bo powiększyła obszar Gruzji o setki kilometrów i pomogła utworzyć zależne cesarstwo Trapezuntu, sięgające po dzisiejszy Trabzon w Turcji. Dzięki ukrytemu miastu przez długi czas udawało się chronić armię i okoliczną ludność podczas wojen z Persami. W tej chwili do zwiedzania jest udostępnionych około 300 komnat. Po uzyskaniu niepodległości przez Gruzję w klasztorze pojawiło się kilkunastu mnichów, którzy zajmują niewielką część kompleksu. Kiedyś około 700 mnichów dbało o cały kompleks. W środku znajdziemy klasztor, salę tronową, pomieszczenia stajenne, komnaty mieszkalne, szkołę, szpital, spichlerze, winiarnie oraz łączące wszystko tunele. Światło dzienne zapewniały świetliki lub pochodnie. Widać to po okopconych ścianach i sufitach. Woda była rozprowadzana dzięki systemowi rynien z sąsiedniej rzeki Mtkwari. Badacze mówią, że królowa Tamara ukochała sobie Wardzię i spędzała tutaj czas. Spędzała ten czas według zakonnych reguł, chodząc boso po korytarzach i śpiąc na kamiennych łożach. Vardzia współcześnie uważana jest za najważniejszy zabytek Gruzji. Następnie odwiedziłem żeński klasztor, który był 3 km dalej. Kościół w klasztorze Zeda Vardzia został zbudowany w XI wieku. Inskrypcja na kamieniu węgielnym mówi: Liparyt, książę z książąt. Mowa o księciu Liparycie IV, zmarłym w 1060 roku. Stąd klasztor został przeniesiony do kamiennego miasta Vardzia. W XVIII wieku Kurdowie używali tego budynku jako stajni. W czasach sowieckich został odbudowany. W 1997 roku oddany wspólnocie chrześcijańskiej. Teraz mieści się tu klasztor żeński.
Nie widać żadnej mniszki. Cicho. A tu chyba zamykali te, które były niegrzeczne. Słuchajcie, jestem w żeńskim klasztorze. Przed nami ten budynek jest, wygląda na to, jakby był już zbudowany z jakieś 1000 lat wcześniej. Niestety drzwi są zamknięte. Jak popatrzymy sobie wokół, jest bardzo ładnie ogródek zadbany, kwiatki posadzone. No najciekawsze jest tutaj, widać wyraźnie, że parę tysiącleci temu to w tym miejscu się odbywały. To tutaj te mniszki żyły, w tej skale. Tam widać drzwiczki, widać okienka.